Na ten tydzień przygotowaliśmy coś specjalnego. E, Wino to Appassimento Passitivo. Jest to wino pochodzące z Włoch, z regionu Puli, e, czyli południowe Włochy. E, Bardzo starannie selekcjonowane grona, e, podsuszane e, po to, aby zwiększyć koncentrację smaków i aromatów zawartych w tej butelce. E, W środku znajdziemy mnóstwo, mnóstwo e, smaku i aromatu malin, e, czereśni, e, ale również e, lekko pikantnych przypraw i czekolady. Wino będzie świetnie pasowało do wołowiny, e, do dań z dziczyzny oraz do dojrzewających serów i wędlin.